Teraz ja tam idę. Koniec. Koniec tego dobrego, to by nam dobre nie wyszło. Idę od tej strony. Okej, tutaj chyba nikogo nie ma. Błagam, żeby nikogo nie było. Niszcz, niszcz, niszcz! Tak, tak, tak. Uciekam, uciekam, uciekam. Tak! Czerwoni zostali już pokonani, okej. No to ja idę do nich, do nich. Siemanko, z tej strony Miller. Dzisiaj nagrywamy Bedwars. Tak, dzisiaj będziemy nagrywać Bedwars. Mam nowe konto teraz, chciałam o tym powiedzieć. Mam nowego Minecrafta, mam nowego skina. Mam nadzieję, że wam się on spodoba. Wiem, że jestem czarny. Ale myślę, że on jest fajny taki nawet. Taka bluza do niego jest fajna, taka niebieska, ja lubię niebieski. No i przed wpadnięciem tam nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji. A my lecimy z wkurzającym Bedwarsem. No właśnie. Bedwars. Zaczyna się nowa przygoda. Nowa przygoda Bedwarsowa. Nowe rzeczy będą. Szkoda, że już nie będę mieć tamtego Minecrafta swojego, ale no, mi bardzo jest szkoda, bardzo. Nie, wy nie wiecie, jak mi jest szkoda też. Już mam tarczę. <laughs> Gram to drugi raz, bo już wcześniej chciałam sobie wypróbować i troszkę wiem, jak to się gra, ale oczywiście pierwszy ja przegrałam, musiałem, no bo moja drużyna była nawet słaba bardzo. No nie mogę tego gorzej. Nie. He? To tyle kosztuje, to zbieram to. On się akurat zrespił. Zabrał mi wszystko. Ten mały biorę sobie tutaj. Pamiętam, że tutaj był chyba taki kijek, co odbija dobrze. Mam już wszystko, mam to, mam to, mam to. Mogę iść. A, jeszcze zapomniałam o jednej ważnej rzeczy. Mieczyk. Ulepszyć mieczyk i kilof, kilof też, kilof też. Oczywiście. 3 złota jest. 6 złot. A, ten już zabrał, okej, no to nie ma. To 3 złota nie ma.
Tylko poważ się tutaj iść. Mam kijek. Posmyram ciebie zaraz nim, tym kijaszkiem. Nie, nie waż się. Odważasz się? Gdzie on? Ja go pokonałem, czy co? Tak! Pokonałem go chyba. Ach, mam nazwę jakąś dziwną. W ogóle nie wiem dlaczego. Ja taką sobie ustawiłem. Ui, to więc ją chcę zablurować, bo muszę zrobić sobie nowo ten hasło. Nie hasjacie. Jakie hasło? Nowe imię. Imię. Mam kij, mam kij, mam kij. Idź. Idź mi, idź, idź, idź. Idź. No nie! Zażenowanie po prostu. Musiał on zabrać wszystko. Musiał on zabrać wszystko. No po prostu. Ale tak się nie da grać. Tak nie można grać. Mam 3 złota tego, co on chce. No i niestety już zaczyna się wkurzajka. Znowu się będę wkurzał, będzie się śmiać, a ja będę się wkurzał. Mam tak, no bo tam ten kijek. A, nie mam kijka swojego. Ja też mam! Ja też mam! Idź sobie! Nie! Nie gadaj! Jo! Byłem do takiej akcji pięknej. Nie no, po prostu piękne. Ja ci dobrze, że ja to zrobiłem w ogóle, uratowałem nas. Ja cię. Jak ja to dobrze zrobiłem. Może dla siebie aż tak nie, no bo zmarnowałem fireballa, ale teraz już go kupuję, ja nie wierzę, co ja zrobiłem za akcję. To była piękna akcja po prostu. Ta akcja zasługuje o miliard złotych po prostu. Nie no. Co ktoś tu biegnie? Mam przygotowany miecz i kilo. Nie wiem po co ja to powiem. Co się tutaj dzieje?
Nikogo tutaj nie ma, to dobrze. Mój czas, mój czas, mój czas. Coś ty zrobił! Nie! No pięknie! No co ja muszę to bliżej? Ja nie wierzę. Nie, oj, ale albo to jest moja wina też, bo akurat zaatakowałam wtedy, kiedy on był przede mną. Albo to jest moja wina, bo on mnie teraz na mnie nakrzyczał, albo to jest jego wina, bo ja na niego nakrzyczałam. Dużo jest tutaj nowych rzeczy takich niefajnych dla mnie, a dla was pewnie tak. Dla was pewnie nawet śmiesznych. Co się dzieje? Czekaj. Nie, nie dosięgam tam. Tym fireballem. Fireball! No nie, ja to miałem zabrać! Ty mały! Okej, już idę. Nie no, patrzcie, ja jeszcze ja idę. Teraz ja tam idę. Koniec. Koniec tego dobrego, to by nam dobre nie wyszło. Idę od tej strony. Okej, tutaj chyba nikogo nie ma. Błagam, żeby nikogo nie było. Niszcz, niszcz, niszcz! Tak, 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 tak. Uciekam, uciekam, uciekam. Tak! Czerwoni zostali już pokonani, okej. No to ja idę do nich, do muzeum ich. Haha. O, tutaj będzie dużo. Albo jednak nie dużo. Ja cię, co ja zrobiłem? Wtedy to była piękna akcja z tym, a tutaj jest koks. Nie chcę. Szmaragdy, złoto. Kupuję jeszcze kijek. Kupuję jeszcze ten fireball drugi. Na wszelki wypadek, wszelki wypadek. Jakbym na przykład zmarnował na kogoś, ktoś by chciał zaatakować. Znowu by była fajna akcja. Ale jaka to była piękna, widzowie. Ja cię prawie spadł. Nie no, po prostu ja jestem z ciebie dumny. Jestem z siebie dumny po prostu. Że mi się to udało zrobić. Dlaczego oni tu idą? Udało mi się. Jestem wygranym. Nie, ale jak to się stało, że akurat oni w tym samym czasie zginęli? Jakoś.
Idziemy teraz do zielonych. To, nie no, najlepszy kolor. <laughs> Nie zauważyłem przepaści. Yeah. Co ja właśnie zrobiłem? Co ja, widzowie, zrobiłem? Ja nie wierzę, no. Musiało akurat do takiej tragedii dojść. No to jest największa tragedia, jaką ja przeszłem. Idę teraz do zielonych. Zielony. Pierw był czerwony, teraz zielony. Ja cię, ale też trzeba się naprawdę skupić. Oni tam mają Arion Gomela. Co ja powiedziałam? Dlaczego ja powiedziałam Arion Gomela? Pal się. Nie. Oni teraz się... Okej, utrata łóżek. Nie jestem dobrym łucznikiem, ale postaram się coś, widzowie. Dla was to robię. To robię dla was. Postaram się być łucznikiem, postaram się wszystko. Nie wiem, co się tam dzieje. Walka pomiędzy niebieskimi i zielonymi. Jak cię? Łucznicy! Walka łucznicy! Po prostu walka łucznicy to jest. Widzowie, musimy chwilę poczekać. Czekajcie chwilę. Okej. Jestem. I tutaj... Ostatnia strzała, widzowie. No ja nie wiem, czy strzelę. Nie. Nie wiem, czy ja tam mam iść. Zieloni, jest ich dalej czterech? Czterech zielonych? Okej, ja idę po żelazo, bo dawno nie szłem. Ja teraz będę pan Fireball. Pan Fireball. Okej, pan Fireball. Jestem panem Fireball. Jak ja zginę, to zginę, już nie będę. No, ale też ja cię, jak ja zginę przez przepaść.
Zawrót, zawróć, zawróć. Idziemy, idziemy. Ech, to jest teraz walka o życie i śmierć. Jest nas dwóch. Nie wiem, czy jest pan Diamencik, który mi dał na początku diamencika. A, to były czasy. Teraz walczymy z zielonymi 1000 lat. Nie no, to jest od upadku. Myślę. Mam nadzieję. Bo ja idę. Okej. Nagła śmierć za 7 minut będzie. Tyle emeraldów jest tutaj, że ja nie wiem. Okej, widzę ich. Jest. Trafiony. Idź. Aha, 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 aha. Widzowie. Nie ma, nie ma tak łatwo. Co wy robicie? O, no chodźcie tutaj, no chodź, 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 chodź. No chodź tutaj. Nic tutaj się nie stanie, no chodź. No chodźcie, no. No chodźcie, jak jesteście tacy mądrzy. Zieloni. Ała, ktoś mnie zaatakował. A stamtąd! Mhm, już wiem, rozumiem. No i giń. Powinien on zginąć. Ja cię, co to jest? Co ja zrobiłem, widzowie? No okej. To by było tyle z tego odcinka. To pa, pa!